Dzień dobry. Element 86a naszego Kronsztada. Będziemy dzisiaj składać w szybkiej akcji shortowej. 86a i 86 wycięte. Teraz będziemy sklejać. Mamy zrobione. Jednak, jak to dawniej bywało, czasem kolory się różniły. Trzeba będzie jakiś filtr założyć. Następny element mamy przyklejony. Pozostały nam jeszcze tylko dwa elementy, więc to tak będzie wyglądać. No zobaczymy, trochę przyszarzało, ale niech schnie. Może coś z tego wyjdzie. No i jeszcze ten przód. No i mam następny element zrobiony. No co by nie było, budowa. Karton jest taki, jak to mówią, stary. Trochę od koloru odchodzi. Ale ogólnie jest super, super. Fajne, fajnie poszło. Więc trochę później może damy jakiegoś filtra, retuszu. Takiego ogólnego. Więc mamy kartonik powycinany, podklejony, zretuszowany trochę. Bo kolor trochę odchodzi od podkładu. Mamy różne kartony ze starości pewnie. O, więc następny element zrobiony i czas na następny. Pozdrawiam. I budujcie modele, bo jest pora, zima idzie, więc przyda się.